Cześć, witajcie. Dzisiaj testujemy nową jednostkę, którą dostałem na przetestowanie. Jest to Shotgun Cameraman, więc ja już sobie go od razu postawię i jestem ciekaw, jak będzie strzelał. Duży damage ma, ale cooldown jest no jeden. Jak go ulepszymy, to się zwiększy ten cooldown.
W ogóle on ma te ciuchy.
No poniszczone, no. No to przypomina tego. Zaraz zobaczymy, jak się będzie zmieniał. Pewnie będzie miał dwa shotguny. Cześć Hubex, siema. Znając życie. Mogłem go dać trochę bardziej z przodu.
A w ogóle co? Jaki tryb?
Co? Co, jaki tryb?
Jaki tryb?
Dobra, bo nam przeszła jedna toaleta. Nawet szybko rozwala tamte.
A ile on kosztuje? A może farmy stawiaj najpierw, będziesz szybciej go.
150, no a kto będzie zbijał te toalety?
No ja mogę, nie?
No to czekaj, ale to mamy harda, także spokojnie damy radę. Dobra, ja sobie go ulepszę zaraz na 350. Okej. Czy on się zmienił jakoś? Nie wiem, nie widzę. Ma teraz więcej obrażeń i troszkę szybciej strzela. Aj, przeszedł jeden. Następny upgrade za 450. No chyba, że postawię jeszcze... A może nie.
Kipniesz?
Dobra, daję autoskipa i niech leci. Cześć Harley, witaj. Zagraj w Plants vs. Zombie Garden Warfare 2. Wczoraj graliśmy. Dobra, 450 na kolejne ulepszenie. Musicie coś tu dostawić chyba. Chyba, że dostawiłeś tam. No dobra. To na spokojnie. Niech lecą następne. Dobra, damy radę teraz.
W ogóle patrz, ja mam takiego jeszcze. To jest Index Speakerman.
Gdzie?
Tutaj.
Aha, okej, widzę, no. Nieźle, fajnie wygląda. Ulepszamy, proszę bardzo, level trzeci. Teraz ma 1000 obrażeń i 0,6 cooldown, czyli całkiem nieźle. Ciekawe, ile będzie miał ulepszeń.
On jest w sumie fajny na początek, nie? Bo on jest tani i dużo zadaje.
O, chyba mnie uspał. Ale krótko trwa ten stun. Dobra, ja postawię może prezent teraz, żeby się chociaż trochę ta kasa farmiła. Tylko potrzebujemy kasy.
On się nie zmienia jakoś.
No nie, na razie nie.
No teraz już jest lepszy. Czy jest ten mityk Katana Speaker Woman, nie?
No, jeszcze ten musimy przetestować, może się uda kiedyś zdobyć. Okej, ulepszamy. 700, proszę bardzo. 1500 obrażeń i cooldown 0,5, także już teraz mega fajnie to idzie i szybciej strzela. To jest czwarty level, zobaczymy, jak będzie na piątym. Na piątym będzie cooldown mniejszy. Jakoś tak, to jest, jaki to jest? To jest mityk czy nie? To jest mityk, tak?
Tak, to jest mityk.
No ale tak bez rewelacji, powiem ci. Na razie nie wygląda to jakoś, żeby był tak mega... Jak na mityka, to tak średnio z tymi obrażeniami.
No bo to jest pewnie jednostka taka tania, tania jakby na początek, więc wiesz, że możesz ją postawić sobie, zacząć rundę nią.
No pewnie tak. Raczej zobaczymy.
Jak teraz będą szybciej te odcinki wychodziły, to update'y też będą.
No więcej postaci będzie na pewno. Będą aktualizować.
No. A ciekawe, co się wydarzy w kolejnym.
Znaczy w tym 70 part 1, tak? Znaczy part 2. No to będzie teraz ten, eksploracja.
W ogóle na Endless Modzie gdzieś jest ta ulepszona Astro Toilet.
Tak?
A jeszcze nie widziałem.
No trzeba pewnie dojść do jakiejś fali odpowiedniej. Okej, będziemy mieli zaraz piąty level. Potrzebuję dokładnie jednego dolarka, żeby ją ulepszyć. Tego shotguna. No już są mocne te jednostki. Kurde, przejął mnie. Jasny gwint, co za gość.
Parasite.
Naszego shotguna. Dobra, ale mogę go ulepszyć. Maksymalny level jest piąty tej jednostki. I teraz ma dwa shotguny, zmienił się.
No, trochę teraz dodaję. I odznakę ma nawet.
No. <laughs> Śmiesznie to wygląda.
Bo to chyba miał być szeryf, nie? Na początku.
Możliwe, no.
A potem zmienili na shotgun. Jeszcze kapelusz miał.
No nic, to postawię tutaj w takim razie pana lasera.
A w ogóle widziałeś go? Postawić. O, tego? Tytana?
Nie, co jest Sinister? To nie jest... Aha, to jest ten z eventowy chyba, nie? On jest jakoś dobry, czy nie?
No. No, to jest... On najbardziej spowalnia w całej grze.
Aha, no to wcale nie jest taki najgorszy. Pit.
A, i zadaje chyba tam, nie wiem, 13 tysięcy na maksie.
No to nieźle. Chyba będzie trzeba bliżej postawić te jednostki. Ja chyba zacznę Tytana stawiać, ale to muszę mieć 1500 do tych punktów.
Bo ty kamerę stawiasz.
No, tu go postawię.
Ale w ogóle fajnie, że dodali aż dwa mityki, nie?
No. Stawiajcie bliżej już te wieże, żebyśmy mogli, wiecie, szybciej te fale niszczyć. Jak będziecie następne kłaść, to gdzieś bliżej. Cooldown niezły, 0,25 po 1500 obrażeń, to jest całkiem nieźle. Trzeba przyznać.
Ty grasz bez... A nie, masz tu. W ogóle jak ma drugi level, to dużo mu dochodzi w kamerze.
No. Teraz ma już trzeci. 800 na 40. Duży zasięg ma, to jest ten plus. I cooldown nawet też. 0,2 to jest bardzo mało. Okej, czy damy radę? Bo teraz... A, chyba damy. Fala dość duża. Nevien, dzięki za followka na Twitchu. Okej, dobra, ulepszam go. No to teraz powinno być lepiej.
Nie no, my to pokonamy na luzie pewnie.
Muszę ich 6000 teraz Chyba że ulepszę może to, dobra. 1000 dodatkowy dochód, to jest mega dużo. Dobra, autoskipa włączmy. I powinno mi się kasiora odkładać. Dobra, ulepszmy jeszcze to.
Ale powiem ci, że Skibi Defense jest lepsze, moim zdaniem. Lepiej się gra niż tutaj ta rozgrywka, wiesz? Nie wiem, czy grałeś.
No chyba grałem. No.
Skibi Defense. Tam gra ponad 7000 osób teraz. Także to jest w miarę popularne.
Albo na przykład jest ta, ja ci mówiłem, chyba jest ta gra, że tam masz jakby szybsze rozgrywki, nie? Do włączenia.
No to to jest Skibi Defense. To jest to, o tym mówię.
A, ale to chyba więcej nawet gra ludzi w to.
Plant? No to może, ja patrzyłem teraz to 7, bo jest wczesna pora, to może też dlatego.
A nie no, no tam jest na pewno lepsza jakby grafika tego wszystkiego.
Ale na przykład teraz jakbyśmy mogli, ja bym z chęcią, wiesz, zrobił, żeby ta rozgrywka była szybciej, nie? Bo to te Skibidi Toilet strasznie powoli się...
No ten fast mode, nie?
No. Skibidi Toilet Brawl może sprawdzę, jak będzie czas.
Grałeś w taką grę, jakby to chyba było, że jakby się tam, no jest taki dużo gier, ale są tam fale i tam za coinsy jakieś kupujesz jednostki, którymi jest.
Nie, nie kojarzę.
Kiedy w ogóle grasz tego Tower Defense'a?
Którego?
No tego.
Dobra, jejku, mam już...
No jakby jest tam Titan Clockman i Drill.
Dobra, mój Tytan TV Man już teraz jeszcze potrzebuje trochę kasy i będzie na maksa ulepszony.
Kamera, a nie TV.
No, kamera. Czy czasem to myli, ale chodzi o kamerę jak najbardziej.
No.
Cześć Paweł, siema. Tam też jest Tree Titan? To może. Kurka, długo idą te fale, naprawdę. Dlatego nie lubię grać w Toilet Tower Defense, bo to jest za długo trwa.
Ale ciekawe by było, jakby oni dodali coś z Multiverse.
No może dodadzą, no. Tutaj za długo trwa ta rozgrywka. Gramy 15 minut i dopiero jesteśmy na 23 fali. To jest takie, powinno to być szybka gra.
Połowa.